Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj na fotelu mam przyjemność czesać Zuzę. Zuza ma cienkie włosy, ale jest ich dość dużo. Przy takiej twarzy, czyli twarzy owalnej, chciałbym zmienić tak włosy, żeby nadać objętości w koronie głowy, a zdjąć objętość na długościach i końcach. Pokażę Wam, jak to zrobić. Do pielęgnacji tak cienkich włosów proponuję szampon i odżywka z olejem makadamia. Te produkty spowodują, że włosy się uniosą od nasady i będzie bardzo fajna objętość. A więc, moi drodzy, pozbyłem się objętości na końcach, przeniosłem objętość w koronę głowy, zrobiłem tak zwaną hollywoodzką grzywkę, czyli grzywka będzie się układała na lewo, na prawo bądź po środku. Później po koloryzacji to wszystko zobaczycie, a teraz zapraszam moje kolorystki, Paulinę, Adę, dziewczyny. Nasza metamorfoza dobiega końca. Połączyliśmy dzisiaj odważną zieleń z ciepłymi brązami. Mam nadzieję, że takie połączenie Wam się spodoba i przypadnie do gustu. A więc, jeżeli chcesz się dowiedzieć, jak ja to wszystko robię, zapraszam serdecznie na moje szkolenia.